e popaliwszy o ukraińskie rok <try> na pidlasze, a pidlasze trzeba troszeczkę, ja tak o sobie powiedzieć, kim my kim i z kim z kim my żyjemy i, i do czego dzwisły po narodowości. A co tak poradzimy po problemki? Babusia moja mówiła w chacie, że my że rosyj ludzie, że to prawosławni. I to zawsze my Ukraińcy, małtowcy, zawsze my katły, jak to rozpoznawaliśmy, to to, że się Ukraińcy, ale tak już nazywają Armię. I y, do Armii był fenicjonalnej. I zdaje się, że Armię Gliś w do zachorów. Też o Marszto to rozkazuje na tym, Marsz to wspomina, kiedy to w Sztofstadzie, był komuza. I każe mówi, bo kto będzie to, to czytał. А sami части, де він служив, то можна так сказати по національності українців і росіян було по половину по, на половину, а були поляки також. Тепер, я думаю, я так на справи. У 1962 році і в 1963 роках працював я як них будови, I nie ma osi do ustrygach dolicznych. Widna lat w zachowanych ci i w kolonicach. Bila roku czasu, żył w układzie w e, My znajemy mu makro podświetlenia i znajemy szopę za terenem, już odemnie. Wstawiał kołdę ci, ustryg dolicznych, psiał, kaliśka i, świst na tragedię na sygnał obysolenia, lękł z ich spokojniczych baćkiewskich prawa, baćkiewskich zemlek. Z w jeździł liś, w jeździą z Zagiry, a przez ustroki do Lisz, do Liszni, do Brony, Chyry, Lublin, Warszawa. U Warszawy zachodni do redakcji naszego słowa na Nowowrocki, Nowobrodzkiej, gdzie się z kolokwialnym redaktorem naszego słowa Mirosławem Lerbowym. Podróżył także na Torię Kubylakom, Łemkom, Nawiązania jak przy jakaś kontakt z redakcją naszego Słowa. Naszą wykluczono w mojej poezji, w naszym słowie i w ukraińskich kolędarach i krótkowidach. Z każdą tą że białoruskie to z COVID, yy, moich poezji potwierdzić, że to nie to poezja napisana na ukraińskim biele. Tak mi się i W 1986 roku. Ukraińskie Suspilno-Kulturne Towarzystwo wydało moją zbierkę poezji i zagłówki o mojej patrkiewczynie. Ukraiński ruch na Piedlaszyn na czat się silnie od 1982 roku. Wynowiarność górtów Ukraińskiego Suspilno-Kulturnego Towarzystwa w Tliszczynach zorganizowały się górki w Czeremsi, Bielsku, i Uchajnicy. Z tych pięciu hurtków stworzono pidlaczki widził ukraińsko korpus spinołu hurtowniowego W sredyni po 70-tych latach e, trzyjne miłej czemu ukraiński na aktywność dla sybuni. Eugeniusz Ryborik, Opianowicz, Bogdan Karczewski, Jurko Letczuk, Mroslaw Burzyński, Jurko Havriluk, Nikola Roscherko. Maria Ryżek, Mikołaj Krolik, Iwan Paszczewski, Iwan Oszczędko, Sławko Sapczuk i jego brat, Jurko Misiniuk, Aleksander Orda, Iwan Michalczuk, Jurek Nadziuk, Andrzej Sydorów, Iwan Bakunowicz, Tadejka Rabończ, jaki przyjeżdżał do nas z Pizarsza. U Bielsku duże skryjały nam Lonia Radziwoniuk, Oleksii Oszczędko, Oleksandra Radziwoniuk, Borysław Łódkiewski, Stepan Kolata, Mykola Roszynko. Takoż księżczeniem południowym w bliźniów Winko Zwiatywna, Żydomirku, Wigilu, Prybudzie, Widowskiej. Uchaniówci, którzy nam Uchani ci Pustorodko, Stepan Stelma, z Widowa, Stefan Sela Widowa, Aleksandr Białokosowicz, Sela Wolony, Iwan Tomliuczuk, села Молодська Микола Богдан подана з Варшави. У другій половині по 60-х років тих, eh, провів я зустріч з молоддю, де читав і розказував про історію Підлаша та архітектуру церков у школах селах. Даші, Пасенті, Кривая, малінки, бура, Тим'янка, Друб'яжина. Przykry i toczykany. u zachód zachodzie pomagał w nieduże lochę ryżu. Piedlaski widzim, ukraińską sukcesywną kulturą organizował wyjazdy piedlaski ansambli na festiwalu ukraińskiej kultury organizowanej w i w Sofoli. Występowali tam ansambli, z rybą szczelnych, szczeremchy, daszył z wielkiej trakiewiczko z Melnika, z, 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 z na ансамблі, з дасів, зборів та риполи для українських громад в переміщні, Командці і всяків. 2944 року передбачувало наше слово у 1982 році оголосних, що в Кракові проведуть конкурс молодих творчих українських поезії. Proszę, jak przeczytałem w naszym usłowie po rozmowie o poezji swojej wystąpień po Abrylu i zajął drugie miejsce. Także jak na Pitlache, to jest, je, jak to powiem, to no, to Plus. W 1982 roku w Aleksandrze jana zaczęli przygotowywać do druku poetyczny Almanac Śczoryczny i Zagrobok, Boh Boh, wydano dziś szoroczny naszego głosu na prawa podpisu pod 95 premierniki poza, poza celowy nasz głos za ciekawieniem rozchodził się w sochodzie wśród krajów gromady e, yyy przecież nasz nam tam duże stryjał paweł prymicki był wrodą z pidelowo І так, по 10 років роках діяльності вільні члени підляшського відділу Українського суспільного культурного радиства постановили перетворити відділ своєї підлашкої організації, тобто Союз, союз Українського підлашень. Дякую за увагу.